Którzy włożyli tak duży wkład w zorganizowanie, w przygotowanie tego naszego spotkania. Szanowni Państwo, siedemnastego września to jest tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, to jest dzień, który w najbardziej tragiczny sposób zapisał się w historii świata dwudziestego wieku. W historii świata dlatego, że w tym dniu na państwo polskie napadły, a w zasadzie jeden dołączył do drugiego, dwa zbrodnicze totalitaryzmy dwudziestego wieku. Pierwszego września Polska została napadnięta przez hitlerowskie Niemcy, przez faszystów, przez hitlerowców, którzy szli na wschód niosąc ideologię, ideologię zniszczenia człowieka, ideologię lepszego narodu, ideologię podporządkowania jednych drugim. siedemnastego września z drugiej strony, ze wschodu, ruszyły na Polskę hordy Czerwonej Armii, która też niosła wyzwolenie, która też obiecywała, że jeden człowiek będzie ważniejszy od drugiego człowieka, że jedni ludzie się nie liczą, a drudzy ludzie powinni stanąć ponad nimi. Dwa zbrodnicze totalitaryzmy, które chciały zniszczyć człowieka. I tą ofiarą stała się niestety Polska, niestety nasza ojczyzna. Szanowni Państwo, dzisiaj tutaj stoją ludzie z symbolicznymi nożami w plecach. Jak kilka dni temu, gdy wielu osobom mówiłem, że się będziemy tu zbierać dzisiaj pod szubienicami, pod tym pomnikiem, który ma, miał sławić Armię Radziecką, jednego z naszych okupantów, pytałem, czy przyjdziesz? Nie, chyba nie, bo wiesz, bo to, bo tamto. Proszę Państwa, ten nóż w plecach wbity siedemnastego września ciągle jeszcze tkwi w naszych duszach.